Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Hero Generations. Jest to gra roguelike od studia Heart Shaped Games, która jakiś czas temu miała swoją premierę na platformie Steam. Niestety, mimo bardzo ciekawego pomysłu na rozgrywkę, gra nie zbiera przychylnych recenzji. Co zatem poszło nie tak? To główne pytanie, jakie zadaję sobie ja oraz twórcy. Moi drodzy, bardzo wiele osób narzeka na to, że rozgrywka w późniejszych etapach gry jest nudna i powtarzalna. Ja myślę sobie, że mimo tego, że mamy tutaj taką, powiedzmy, nudę po godzinie czy dwóch, to na takie krótkie tury, krótkie sesje z tą grą jest to naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie, którego oczywiście zaraz wam uchylę. Zacznijmy sobie rozgrywkę, żebyście mogli poznać Hero Generations i zastanowić się, czy chcecie poczekać na jakąś promocję, czy już teraz chcecie wydać swoje pieniądze na tą grę. Ja w tym momencie stworzę sobie nowy świat, który, moi drodzy, będzie dostarczał mi nowych wyzwań. I tak oto mamy pierwsze główne zadania. Mamy zabić bossa oraz mamy zbudować monument. Te dwa zadania zostają przydzielone do naszego bohatera za każdym razem, gdy rozpoczynamy nową grę. I tak oto, moi drodzy, mamy tutaj dość takie, powiedzmy, małe menu, w którym będziemy mieli kilka istotnych kwestii. Tutaj mamy oczywiście mapę. I moi drodzy, na tej mapie w tym momencie za wiele się nie znajduje. Tutaj mamy punkty chwały, które są niesamowicie istotne w rozgrywce, ponieważ gdy będziemy mieli odpowiednią liczbę, będziemy mogli wejść w związek małżeński z innym bohaterem, a co za tym idzie, będziemy mogli kontynuować nasz ród. Tutaj, moi drodzy, mamy to opisane, jaka właśnie jest płeć naszego bohatera i że mamy tutaj pierwszą generację, czyli tak naprawdę dość istotną kwestię dla nas, ponieważ wiemy, że jest to sam początek rozgrywki. Tutaj jest bohater i, moi drodzy, jego 70 lat życia, ponieważ każdy bohater zaczyna z taką liczbą żyć i za każdym razem, gdy będziemy go poruszać na planszy, na tej oczywiście generowanej losowo mapie, to jeden punkt życia zostaje mu zabrany z tej puli. Tutaj mamy punkty siły, które będą wykorzystywane w walce, będą porównywane z innymi przeciwnikami i dzięki temu, moi drodzy, będziemy mogli albo wygrać, albo przegrać daną rozgrywkę. Niestety na samym początku jest to naprawdę bardzo mało punktów, ponieważ jest tylko jeden punkt siły. Tutaj mamy za to punkty, które będą mogły zostać zabrane naszemu przeciwnikowi. 5 punktów życia będzie mogło mu zostać zabrane, jeżeli nasz atak naszego bohatera zostanie oczywiście skutecznie zadany. Tutaj, moi drodzy, mamy pieniądze, za które będziemy mogli budować różnego rodzaju budynki, monumenty, bądź będziemy mogli kupować prezenty dla naszego wybranka bądź wybranki serca.
Tutaj mamy cechy, którymi nasz bohater może zostać obdarzony przy starzeniu się, bądź oczywiście, moi drodzy, przy kolejnej generacji, przy kolejnym takim, powiedzmy, progresie. Tutaj, moi drodzy, mamy przedmioty, które będziemy mogli sobie wykorzystywać jako takie, powiedzmy, pasywne skille. I tak z grubsza to menu, a tutaj, moi drodzy, mapa, na której mamy oczywiście mgłę wojny. Ja powinienem sobie w tym momencie ruszać na prawo i lewo, tak żeby jak najwięcej pól odkryć. Mogę wchodzić sobie za każdym razem do różnych budynków i tak jak teraz dostawać różnego rodzaju rzeczy, odblokowywać sobie inne tereny i, moi drodzy, zbliżać się do przeciwników. Niestety nie mam możliwości, aby w tym momencie z jakimkolwiek przeciwnikiem wygrać i doszedłem sobie do tego, że moja postać się trochę postarzało. Jak w tym momencie, moi drodzy, mogę sobie wybrać jedną z cech, która doda mi w tym momencie plus 5 do punktów życia, które moja postać będzie miała do swojej dyspozycji. Dzięki temu mam jeszcze 58 punktów życia, zanim ona tak naprawdę umrze i zakończy się rozgrywka. Moi drodzy, właśnie dostałem plus 500 do punktu chwały i dzięki temu mógłbym sobie wejść do jakiegoś budynku i co za tym idzie, mógłbym wziąć ślub z jakąś postacią. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie taka możliwość. Wejdźmy sobie do McDonald's i, moi drodzy, w tym momencie mamy tutaj postać, która będzie mogła wziąć ślub z moją postacią, z moim bohaterem. Dzięki temu będziemy mogli oczywiście kontynuować nasz ród i co za tym idzie, stworzyć sobie nowego bohatera, dziecko, które będzie miało pewne właściwości. W tym momencie muszę odblokować sobie 9 bądź 7 kart, już nie zauważyłem, moi drodzy, ale jest to w tym momencie nieistotne i te karty będą dodawać mi przeróżne rzeczy. Oczywiście od punktów siły po pieniądze, czy punkty życia, które moja postać będzie miała dostępne. I tak oto 16 lat później mój bohater, czyli nowe dziecko, zostaje wysłane na świat, a moja postać, moi drodzy, umiera. Co za tym idzie, mamy tutaj kontynuację rozgrywki. W tym momencie moim zadaniem będzie oczywiście stworzyć dokładnie ten sam punkt wyjściowy, którym było zawarcie związku małżeńskiego. Ot cała filozofia gry w produkcji Hero Generations. Tak naprawdę pomysł na rozgrywkę jest bardzo nowatorski. Wcześniej czegoś takiego nie widziałem, ale moi drodzy, nie ukrywam, że po jakimś czasie, około godziny, gdy grałem sobie kolejną już 15 z rzędu generacją, miałem po prostu tego wszystkiego dość. Mam nadzieję, że w komentarzach będziecie mogli mi powiedzieć o swojej opinii. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie, pozdrawiam, cześć!